Gamingowy Tata.
Hej, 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 witam po krótkim cięciu, szybkim, krótkim, wszystko jedno. Ja jestem Gamingowy Tata, gra BioShock, Remastered oczywiście. Zapraszam do oglądania. Yy, skończyliśmy w poprzednim odcinku przy automacie, specjalnie szedłem tutaj przez, nie wiem, chyba z piętnaście minut szukałem tego automatu, żeby go, yy, żeby sobie w nim wykupić zastrzyk Ewy. Wcześniej, chwilkę wcześniej zdobyliśmy różę, którą musimy dostarczyć do pani doktor, tutaj profesor, doktor, nie wiem kim ona tam jest. W każdym razie musimy ją dostarczyć, żeby oczyścić powietrze i móc pchnąć dalej fabułę. Problem jest taki, że ja oczywiście nie pamiętam, oczywiście, że nie pamiętam, jak tam mam wrócić znowu. Chociaż przed chwilą tutaj przyszedłem. Aha, dobra, myślę, że pamiętam przynajmniej te schody. Myślę, że jakoś tam dojdę, tylko że pewnie będę się motał, jak zwykle. No przecież, przecież jakby mogło być inaczej. Czy tutaj? Tutaj. I w lewo, Big Daddy, ty już jesteś mój kumpel, bo ja mam wszystkie siostrzyczki załatwione. Ołowiany, chyba niesfotografowany, biorę. A jednak. Aha, po prostu nie wyjąłem z niej, mm, lutu nie podniosłem. A to ciekawe, bo wydaje mi się, że wszystko do tej pory lutowałem. Nie, tu rozwinięcia nie będziemy kupować. I teraz gdzie? Pójdę tutaj? Nie, bo tam pójdę tu, a tu pójdę tu, a ta, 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 ta. Dobra, to pójdę tędy. <clears throat> Ktoś, kto ma lepszą orientację, pewnie ma niezłą bekę ze mnie, niezłego łacha drze. Czy ktoś, no ktoś, kto to kiedykolwiek włączy i obejrzy, bo na razie to nie ma takich osób. Ale może kiedyś, kto wie, kto wie. A póki co, no myślę, że jakoś w miarę sprawnie tu trafiłem. Nawet nie najgorzej, jestem sam z siebie dumny, naprawdę. Znając moje umiejętności, czy to było tutaj teraz? Tak, i chyba w prawo, prawda? Kurczę, no to nie było tak źle, ja po prostu dawno w to grałem i w tym pierwszym odcinku strasznie się motałem. Chodź, no tutaj jest szóstka, cyk, kwota. Kto to jest? Houdini to to nie jest chyba, co? Ołowiany. No dobra, tam ołowiany to się nie boję, nie boję, nie przejmuję. Co to jest? Tonik bojowy, porażenie. A to sobie zrobię pyk. A nie to! Zwróć, tu, to. O, i teraz chciałem. Baniaczek, proszę bardzo. Wow! A te ołowiane mają te baniaki twarde, chyba jakiś pancerz na tych baniakach. O, tu kasetkę pominąłem, a jednak coś pominięte. E, mają chyba jakieś <laughs> pancerze ołowiane na tych baniakach, bo na headshota nie schodzą, a pozostali jednak mimo wszystko schodzą. Amo, amo, sramo. Dobra, przydaje się, dobra, nie będę narzekał. Przeładuję sobie, może uda się to podnieść. A jaka tu była amunicja? Ej, ja tu mam... A to jest do karabinu. Ale lipa. Ja mam mało amunicji w pistolecie. Dobra, to ze trójką pochodzę, z karabinkiem, tak, tak. Muszę podnieść chyba obrażenia na nim, to będzie lepiej, lepiej te headshoty ładować.
Yy, o, a propos amunicji. Do pistoletu. Cyk, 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 cyk. Dobra, więcej nie biorę, bo może coś z... Jak to włam? Ja kupowałem po najdroższej cenie. Nie wierzę, geniusz. Może znajdę jeszcze coś i wtedy będę zły, że nie mogę podnieść. Dobra, pistoleciku, bo dobrze mi się z nim gra, będę sobie z nim chodził. Pani doktor, jestem.
You've brought the Rosa Gallica? Oh, what are you waiting for? An engraved invitation? Send it through the pneumo.
Hmm, mam ją wysłać, tak? Dobra, jak mi nie otworzysz?
Yes, this is perfect. Perfect. Come on up to my office. I'm letting you in now. I think I've got just the thing to put the green back in this forest.
Dobrze, pani doktor, z miłą chęcią przyjmuję zaproszenie. Co tu jest? Przeszukaj. O, a tamtych nie mogłem chyba przeszukać, ciekawe. Ja chyba z nim nie będę musiał walczyć, co? Zresztą, wszystko jedno, no jak będę, to będę. O, ekspert włamania, co to ma być? Ekspert włamania pomaga uniknąć wyładowań. E, musisz go mieć tam. Pomaga, pomaga. Pomaga tylko jak mi się nie uda. Jak się uda, to nic nie pomoże.
Isn't there anything in this damn place those pagans won't steal? Paper towels, ink pots, witch hazel, chlorophyll solution, even my back issues of National Geographic. They're feathering their disgusting little shrines with it, I suppose. Sick bastards.
No dobrze.
Now, I'm a woman of science, but I'm also a woman who's not afraid of turning a buck or two.
Kolejne?
Ryan said if I could boost profits in Arcadia, part of the up would ride on my hip. So I get to thinking, we're paying for oxygen when we got photosynthesizing trees. Hell, we can even sell the extra to the rest of the city and undercut the other guys. Ryan will like that for sure. Fontaine's people have moved into the O two biz tooth and claw.
Ach, kasiora, biznes jak zawsze, biznes jak wszędzie. Yy, dobrze, dobrze, tu mam wyłącznik.
I've got the security system in this joint hacked, so those turrets won't bite. Come on up to my office.
Co, ja mam jakiś czas tutaj ograniczony? Jak to? Dlaczego to? Ja chcę się rozglądać, nie chcę mieć na czas. Chcę szybko, nie szybko, chcę dokładnie wszystko sprawdzić. Kolejny audiolog. Biorę.
Who says you can't teach an old hound new tricks? This batty plant woman spends four years coming up with ways to defoliate trees in the Pacific to scare out the Japs, and now here I am, down at the bottom of the Atlantic, trying to figure out how to do the same thing in reverse. Atom, atom, atom. It's bathtub gin times the atom bomb times Eve with a serpent. Let's go see what it can do.
No dobra, dobra, zobaczymy, tylko chwileczkę, chwileczkę, bo ja nie chcę tu niczego przegapić, jednak mimo wszystko są dla mnie bardzo... Włam się, stacja leczenia to nie. Tutaj nie mogę przejść na pewno, bo widzę, że jest na czerwono. Tu jest szafka. Jaka szafka? Co jest? Szafka na akta to to? Nie, to tamta. Co mi tutaj pokazuje dziwnego? Właśnie raz te Nie wiem, hitboxy? Nie wiem jak to, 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 to dziwnie łapie trochę. Ale dobra, to idę do tej pani, może ten licznik się zatrzyma, jak do niej dotrę, co? Tylko gdzie ona jest? Tam, a ja bym się chciał rozejrzeć jednak tutaj. O, no tak. Czy jest Ewa? Tylko po włamaniu, zastrzyk Ewy, dobrze, ale mam dziewięć, apteczki mam osiem, amunicję do pistoletu tam kupowałem, dobra, to na razie nic nie potrzebuję. Myślę, że może najwyżej później. Co to jest? Żel? Elektryczny, kolejny jakiś tu wytwórca? Cholera jasna, ile tego? Może tutaj uda się wrócić. Dobra, najpierw pójdę może do niej, bo jakoś tak mało tego czasu. Tutaj jest bank genów, to też nie. Mm, dobra, tu mam jakiś ten, szybciutko pod, do podniesienia. Tam mogę iść? Nie mogę iść, dobrze, no to dobrze, że nie mogę iść. Bo bym nie, nie mógł tego odpuścić. Dobra, klucz nastawny też sobie... Klucz nastawny? Ja już mam taki. Myślałem, że to jakaś broń. Yy, nie broń, tylko jakiś yy, coś do craftingu. Dobra, idę do niej. Coś czuję, że to kurka się nie zatrzyma tak prędko. Czy tak łatwo? Nie wiem. Otwieraj, paniusiu. No jestem. I co teraz?
Julie, we made a business deal, you and I, did we not?
Dobra, chyba stanęło.
Money changed hands. Let me read to you from the agreement. Section three, subsection four.
Mister Ryan?
Ryan Industries maintains exclusive rights to the creation, use, and exploitation of the Lazarus Vector. Ownership is civilization.
Wait! No, please!
Without it, we're back in the swamp.
Ło, panie, ten Ryan to jest niezły. Co to ma być? P, cztery, pięć. I co to jest? jeden, siedem? Coś tam jest. P. Nie, pięć?
Every time we get a yard ahead, Ryan goes and moves the goal line down to the other side of the field.
Dobra, przeszukaj biurko Langford. No to czyli jednak kończy mi się tutaj trochę czas. Jakby nie, no, no ten licznik stanął na szczęście. Wektor Łazarza, coś tu mam. Przeczytaj, posłuchaj.
I've been killing trees for twenty-five years. At Berkeley back in the twenties, on the Japs at Iwo Jima. But I never brought one back from the grave before. I did, Becky. Mama's gonna build her first damn Frankentree. I'm gonna call my little creation the Lazarus Vector. Maybe it'll bring the old gal's career back from the dead as well.
Okej, pani stworzyła wytwórca, pani stworzyła... <clears throat> Jasny dydek, kurczę, ale mnie gardło coś tutaj drapie. Yy, stworzyła nowe drzewo, Franken drzewo, ciekawa sprawa. Okej. Tu coś jest centrala sterowania, tu będzie trzeba wpisać pewnie ten kodzik, co ona tu napisała. A nie, to wygląda mi na dziewięć, cztery, sześć, siedem chyba. Ktoś tu chodzi? Chodzi, ale nie tu. Może dalej? Ja tu widzę nową broń, ale na razie nie chcę. Ilustracja botaniczna użyj. O, to tam będzie trzeba na pewno coś spróbować wpisać. Dobra, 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 dobra. Tylko najpierw, najpierw przeszukaj.
Tu jest chyba miotacz chemiczny, coś pięknego. Nie wiem, czy pięknego. Podatny na niską temperaturę. Ciekawe, kto jest podatny na niską temperaturę, to bym chciał akurat wiedzieć. Czy miałem przeszukać biurko czy biuro, bo już teraz nie pamiętam. Myślę, że biuro, bo biurko na biurko to tylko tu nic nie ma, poza tym, że leżał ten, ten, ten cudowny miotacz. Ja sporo mam tego napalmu. A, bo to jest ciekły azot, który zamraża. I co jeszcze? Elektryczny żel, coś pięknego. Ale mimo wszystko zostanę na razie przy karabinku. Nie, przy moim pistoleciku. Ja go uwielbiam po prostu, wręcz uwielbiam. Fajny jest ten pistolecik. Zajrzę sobie za ten obraz, bo tam na pewno jest... Tak jest, oczywiście, że nie inaczej. Sejf ścienny? E, dobra, dziewięć, cztery, niewłaściwy. No niewłaściwy, no bo nic nie wpisałem. dziewięć, cztery, pięć, siedem, sześć, siedem. A spróbujemy pięć, siedem? Kurka. Nie wiem. dziewięć, cztery, pięć, siedem. Ha! Za pierwszym razem, to mi się podoba. Ciekawe, czy te inne też by pasowały. Formuła, klucz na targ. A, to tam jest ten klucz, ekstra.
What's the point of being a damn genius if the only ones around to appreciate it are a bunch of spliced up morons? I've cracked the vector, or at least I'm ninety-nine percent certain I have. I just need a bud of Rosa Gallica to confirm my analysis. Distilled water, a bit of chlorophyll, and enzymes extracted from Apis mellifera. That's right, sweetheart. Honeybee spit.
Mamy nowe zadanie wieloetapowe, coś nowego. Naciśnij M, by sprawdzić wszystkie etapy zadania i ustawić ten aktywny. Strzałka i mapa naprowadzą cię na aktywne zadanie. Dobra, to co ja tu mam w tym M? Poproszę. Wektor łazarza mam. Zdobądź wodę destylowaną siedem i siedem próbek, próbek enzymu. Dobra, to weźmy sobie tak. Do produkcji wektora, ale skąd to znaleźć? Pewnie z przeciwników. Ale skoro mam na targ, no oczywiście, że trzeba tam <laughs> wrócić. Coś wspaniałego, no nie mogę się doczekać teraz. Więc lecimy. Ale przynajmniej drogę teoretycznie już znam, co? Telekineza, bo tam były butle. A tu się wydaje, że są przeciwnicy. Tak, tak, tak. Wezmę sobie jedną butlę chociaż. I myślę, że w nich, w nich albo w niego rzucę. I co? Ha, pozałatwiani. No sprawnie poszło, sprawnie. Zastrzyk Ewy, dobra, biorę, biorę, biorę. To mi się podoba. Tu, tu. Teraz mi dają Ewę. A, cwaniaczki, dobra, szóstka i będę robił foty jeszcze.
Zwykły... Nie, zwyrodniały. A dwa naraz mogę zrobić? Nie mogę? A jednego? Też nie. Tu podniesione. Tu zwłoki. Też nie mogę? A to już za dwa mi policzyło od razu. Oho, ho. Ten jaki wygięty. Przy szybie jakby tam widoki podziwiał. Przeszukaj, przeszukaj. O, do, dużo dolarów, to dobrze. A to co to jest? A to jest do podpalenia. Big Daddy sobie tam chodzi, spokojnie, wszystko gra. O, dobrze, że tu jest punkt kontrolny. Tam szkoda, że tylko się... Oj, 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 oj. Co to było? Nie wiem. Tu jest wieżyczka. Skąd ona się tu wzięła? Czyżby mnie tu wcześniej nie było? Nie, no byłem. Nie zahipnotyzuj, błyskawica. I walniemy to. V. Szybkie łamanko. Jeszcze raz w górę. Piesku, nie przeszkadzaj mi teraz. Nie to, to. A, tu już połączone. No to fajnie. Tu nie... <gasps> Nie ten przycisk! Dobra, podlecz się szybciutko. Co ja nacisnąłem przez przypadek? Jeszcze raz V. Cholera jasna, ten pies mnie tutaj, <laughs> kurczę. Hmm, chyba trochę wybił z rytmu. Cyk, w górę, w górę, w górę chciałbym teraz, w górę. Nie, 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 już mi tu palu znowu prawie się omsknął. Mhm. Nie, nie, no jest bezpiecznie, jest bezpiecznie, jest na razie ok. Tylko tam była mała, drobna pomyłka. Lecimy. Dobra. Gdzie, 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 gdzie? Kurde, uruchomiła się. Tutaj można wyłączyć? Wyłącz, tak. I szybko lecę. O, po, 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 po. A gdzie ona jest, ta kamera? Tam gdzieś chodzi, lata. Przecież ja ją przejmowałem już. Gdzie jest ta kamera? Gdzie jest ta kamera? Skąd ona... Tu? A, tu, dobra. Co to było? Ja pierdziule, no w ogóle nie ogarnąłem, nie, nie, nie zauważyłem tego, a to ten genofag wstrętny pajęczy. Dobrze, że blisko tu wychodzę. Jeszcze cyknę fotę na szybciutko. Dobra fota. Jeszcze szybka jedna. Dobrze, udało się. Dobra, będę zaraz z nim walczył, tam przecież tyle to chyba i tak do mnie wróci. Już więcej nie można. To tak. Łe, no pokonany. Heh, samo się pokonało. Nie, tu była kamera. Gdzie ją widziałem? Bo się skupiłem na kamerze. Tu jest fałka. Tak jest. Włam, włam. Mam chwilkę. To mi się podoba. Tak. To mi się podoba. Może być w dół. Może być teraz w drugą stronę. Piesku, nie przeszkadzaj mi, proszę cię. <gasps> Nie może być. Tu musi być po, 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 pozioma, pozioma. Daj mi poziomą. Może być najlepiej ta. Ale szybko zasuwa teraz to.
I teraz, i teraz tam miałem full czasu, a tu nie mam nic. Aha, dobra, tu jest. I teraz bym chciał w dół i jest dobrze, jest tak, tak jak chcę. Dobra, to mam tą kamerkę. Na spokojnie, na spokojnie. Ogarnąć delikatnie. Tych się udało trzech naraz załatwić, to też dobrze. Tutaj jest ten genofag, to sobie to zbiorę. I teraz gdzie ja mam iść? A chciałbym pójść do, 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 do tego marketu. Okej. Tu coś leżało? Czemu nie mogę podnieść? Nie mogę podnieść, po prostu. Błyskawica zostaje, amunicja zostaje. Big Daddy nie przeszkadza. Tu coś było, różne, różne różności, różne rzeczy. I tu był dystrybutor. Ewa mi niepotrzebna, ale, ale, ale może zastrzyk apteczkę bym kupił? Nie, siedem wystarczy. siedem jest spoko. Po prostu sobie... Przecież tu jest... Aj, aj, aj. Tylko ja nie wiem, czy ja chcę to teraz hakować, bo po co mi to? Czy ja tam muszę przejść? Chyba że tam muszę przejść. No nie, tutaj mogę wyjść, to jest spoko. Nie ma problemu. Ale muszę się dobrze rozglądać, bo nie wiem, skąd te wieżyczki w ogóle się tutaj pojawiły. Aha, bo ona... A, bo ona zapewniała to, że one były neutralne. Czy tam sojusznicze.
Arcadia's a big place, but mostly rural. If you're looking for something in particular, I'd start at the farmer's market.
Tam z daleka kogoś widać. No zacznę od tego w targu, no bo tak było mówione. Nie widzę nic. A, to już zrobione zdjęcie, dobra. Jakby co, to jedyneczka. Tu się rozglądam jeszcze, bo może się zaraz okazać, że znowu mi coś na twarz wyskoczy. Amunicji do karabinu nie potrzebuję, dolary. Może dolary mógłbym podnosić, te, których wcześniej nie podniosłem. Gdzie on jest? Gdzieś tu szedł taki jeden bubuś. Dobra, po schodach na pewno do góry tam chodzi.
Sometimes I forget which pills are which. I go by color.
Co on jakby się leczył? Nie, no wydawało mi się, że mu zeszło całe hapsa. Zbiłem całego hapsa tym strzałem, a on nagle jakby połowa czy ileś tam wróciło. No, ciekawe. E, dobra, tu się wychodziło i co, idę tam teraz. Na ten targ to było, tak? Chyba tak, idę dobrze, bo jeśli słyszę przeciwników, to znaczy, że chyba dobrze idę. I tutaj było. Szybki szpil, ale jakbym sobie go przejął, to co będzie? Tatusiu, chodź. Dobra. Jest popielenie, błyskawicę bym wziął. A, mogłem zrobić fotę, co? Bo ten zwyrodniały nie jest taki groźny. Tak, i jedyneczka. Yy, czy ja dobrze idę? Dobrze idę. Lubię sprawdzać co chwilę, bo wiecie, tu wystarczy kilka złych kroków, nie w tą stronę, co by trzeba, co trzeba iść i nagle się okazuje, że jesteśmy w bladej dupie. To było tutaj, bo pamiętam te, yy, jak to się nazywa? Plakaty. I gdzieś tu chyba dolary zostawały, co?
Czy nie? Zostawały czy nie zostawały, proszę ja ciebie? W tych trupach? Nie. O, i teraz jest otwarte, to mi się widzi, ale ten Big Daddy za mną łazi. No, w sumie to mi nie pomógł, nie? No. Co tu mamy?
What makes something like me? I look at genes all day long, and never do I see the blueprint of sin. I could blame the Germans, but in truth I did not find tormentors in the prison camp, but kindred spirits. These children I brutalized have awoken something inside that for most is beautiful and natural, but in me is an abomination. My maternal instinct.
A, czyli jakieś wyrzuty sumienia panią budziły. Nie wiem na ile. Aha, on zaczyna mrugać, czyli... A, no właśnie. <clears throat> Odchodzi sobie. Dobra, myślę, że nie będę go potrzebował. Na tym poziomie, jakby nawet ktoś coś wyskoczyło, to powinienem sobie poradzić. A jak nie, to zginę, jak już nie raz w tym. W tej pięknej grze. Co? Nie znaleziono, nie zrobiono zdjęcia? Brak widocznego obiektu? No jak big brak. A to co to jest? Heh. Coś mnie tu... Okłamuje mnie. Gra. Gro, okłamujesz mnie. Tylko gdzie ja znajdę siedem tych próbek, tej wody i czego tam, czegoś tam jeszcze? Mam nadzieję, że gra to mi powie. Gdzieś wlazłem, no i co? A, wieloetapowo, rozumiem, czyli muszę po prostu teraz na targ, na inną lokację się udać. Czy ja tu wszystko ogarnąłem? No tu będę musiał wrócić na pewno. A teraz muszę ogarnąć, no niech będzie ten targ. Nie mam pojęcia, ile ja już nagrywam. No to może sobie po prostu przejdę i zobaczymy.